No trochę się zmartwiłam, bo faktycznie jak przyjechałam, to zaczęło padać, zerwał się taki wiatr, że myślałam, że po prostu wywieje te balony, oni je chyba schowali tutaj. Ale na nasz bieg się teraz uspokoiło, już powiedzieć, że nie jest tak źle. Myślałam, że będzie gorzej, jest trochę chłodno, ale nie jest bardzo źle. Nie wieje mocno, nie pada, także jak jutro tak będzie, to będzie super, bo wiedziałam, że prognozy są gorsze. Ja cały kontrolowałam ten bieg, ale taka była też, jakby tak chciałam zrobić, żeby wejść najmniejszym kosztem tutaj do finału, więc po prostu pobiegłam 200 tak, żeby dogonić te dziewczyny przede mną, a potem sobie od 200 spokojnie kontrolowałam ten bieg i no nie zmęczyłam się bardzo, ale mówię, taki też był plan. Wiedziałam, że raczej sobie mogę na to pozwolić, bo dziewczyny w tym roku no, nie biegały tak szybko jak ja. Ja miałam zdecydowanie lepszy ten sezon best. Nie mówię, że je lekceważyłam, wiadomo, nigdy nie można lekceważyć rywalek, ale mówię, chciałam wejść z taką dużą pewnością, dlatego też sobie szybko zaczęłam dosyć, a później kontrolowałam. Na pewno ten rok jest nieco słabszy pod względem 400 metrów, no nie ma Justyny, nie ma Igi, Ania też zrezygnowała, więc nie ma tych dużych, dużych nazwisk, można powiedzieć, ale pojawiła się Marika, są młode dziewczyny, więc wierzę, że będą gdzieś tam gonić i też tak łatwo mi tego zwycięstwa nie oddadzą. Na razie jest taka fala wznosząca, <laughs> bo po tych meetingach jeszcze nie miałam czasu trenować, <laughs> więc trochę wyluzowałam, ale teraz do tych mistrzostw Polski podchodzę troszkę treningowo, wiadomo, chcę wygrać, chcę obronić tytuł, ale chciałabym też pobiec 200, czyli potraktować to tak jak trochę trening i później jechać do Karpacza się podbić już bez żadnych startów. Dobrze się czuję, no jest cała moja rodzina, więc bardzo się cieszę, że mi kibicują, że mogę się z nimi zobaczyć przed, po starcie. Na pewno to dodaje otuchy i takiej energii, żeby się dobrze pokazać. Trenowałam tam u góry, bo tu wcześniej nie było stadionu, był tam u góry, ten, który teraz jest rozgrzewkowym. Wcześniej był główny, była tam mączka, <laughs> ale to już parę razy też mi się zdarzało trenować, bo kiedy przyjeżdżałam, że tak powiem, w rodzinne strony, to akurat tutaj robiłam treningi już na tym nowym stadionie.